Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, rozpoczęliśmy czas <clears throat> Wielkiego Postu, a to dobrą tradycją, że w Adwencie i Wielkim Poście zawsze były jeszcze jakieś tam słówka, które mogą nam obok bogatych słów <clears throat> pomóc przeżywać czas, dany czas. Czy to właśnie był Adwent, czy teraz Wielki Post. Otóż, kochani, w Wielkim Poście Anno Domini 2022 <clears throat> również coś takiego chcemy. Dlatego bardzo serdecznie pragnę zaprosić Was na spotkania. Generalnie one będą we wtorek i piątek, ale czasami jak wyjdzie, że ten filmik ukaże się troszkę później, to proszę, wybaczcie mi. <clears throat> Moi drodzy, a temat to będziemy chcieli poznawać sobie różnego rodzaju cnoty Matki Bożej. Cnoty Matki Bożej, które będą nam pomagać dorastać do bycia takim uczniem Pana Jezusa, jakim była właśnie Matka Boża. Wiem, że jest ona najlepszą naszą pośredniczką do Pana Jezusa, wiodącą, <clears throat> że jest takim pewnikiem, jak wielu świętych. Trudno wymienić jakiegoś świętego, który by nie zawierzał się Matce Bożej, przyjmując nawet jej imię jako swoje drugie, prawda? Na przykład Maksymilian Maria Kolbe, Ludwik, Alfons Maria Liguori, prawda? Także Ludwik Maria Grignion de Montfort, prawda? Kochani moi, więc chcemy z Matką Bożą przeżywać Wielki Post i bardzo serdecznie na te krótkie odcinki o różnych cnotach Matki Bożej chcę Was bardzo serdecznie zaprosić. Mam nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczenia, że będziecie gdzieś zerkać i będzie to dla Was jakimś ubogaceniem na tej drodze wielkopostnych oczekiwań. Więc z Panem Bogiem i do usłyszenia.